Dolny Śląsk to jest kraina surowców.
Dolny Śląsk to region o bogatych zasobach mineralnych i nowoczesnym podejściu do ich wykorzystania. Inteligentne technologie wydobycia, przetwarzania i recyklingu surowców sprawiają, że sektor ten staje się bardziej efektywny i zrównoważony.
Produkujemy maszyny dla górnictwa podziemnego i budownictwa tunelowego. Nasze maszyny, oprócz tego, że pracują w polskich kopalniach, pracują w Turcji, w Estonii, Uzbekistanie, Kirgistanie, Rosji, Indiach, Pakistanie, Republice Południowej Afryki, Zimbabwe, Zambii, Botswanie, Egipcie, Chile, Peru i Meksyku. My budujemy, tak jak krawiec szyje garnitur pod miarę, to my tak szyjemy maszyny dla naszych klientów. Bo takie są oczekiwania. Nie ma drugiej takiej samej kopalni w świecie. Górnicy potrzebują maszyn dostosowanych do ich potrzeb. Na tym to polega. Dzisiaj nie wygra ten, kto jest duży czy bardzo duży. Wygra ten, kto jest zwinny, kto jest sprytny, kto podejmuje szybko decyzje. Udowadniamy tym, co robimy, że jesteśmy w tym po prostu dobrzy.
My realizujemy badania podstawowe, takie jak tutaj w laboratorium, ale też realizujemy projekty badawcze finansowane przez różne agendy krajowe i europejskie. I to są projekty wspólnie z przedsiębiorstwami górniczymi, ale też realizujemy badania na zlecenie firm górniczych. Ta współpraca z przemysłem na naszym wydziale jest bardzo mocna od lat. Dla Dolnego Śląska surowce są niesamowicie ważne i bez tego właściwie nie rozwinie się mikroelektronika, nie rozwinie się informatyka. To jest po prostu niezbędne właściwie na każdym kroku.
Bez przemysłu wydobywczego nie będzie postępu technologicznego. Technologia wymaga bardzo wielu pierwiastków, które na powierzchni Ziemi nie występują, występują w jej głębi, trzeba je pozyskiwać. My często wyprzedzamy epokę i staramy się być przygotowani na przyszłe potrzeby. Aktualnie realizujemy projekt zagospodarowania złóż w trudnych warunkach zagrożenia tąpaniami. Myślę, że mamy bardzo wiele innowacji w górnictwie na Dolnym Śląsku, że nie doceniamy swojego potencjału, że nie potrafimy się reklamować, natomiast tych innowacji jest ogrom i naprawdę nie odstajemy od światowej czołówki.
Na Dolnym Śląsku innowacje to także odpowiedzialne wykorzystanie zasobów i rozwój gospodarki o obiegu zamkniętym. W ramach projektu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego Innowacyjny Dolny Śląsk co roku odbywa się Dolnośląskie Forum Innowacji, które łączy naukę, biznes i inwestorów podczas prezentacji najlepszych dolnośląskich przedsiębiorców.
Więcej informacji innowacje kropka dolny śląsk kropka p l.